Cześć! Mam na imię Rafał, a jesteśmy w salonie Dwa Kółka. Mieścimy się w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kolka.pl. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Przypominam wszystkim o trwającej promocji do końca listopada, promocja Black November na wszystkie pojazdy z rocznika 2020. Mamy rabat 1000 zł. I motorowery, i motocykle, i skutery z rocznika 2020. Rabat 1000 zł. Wystarczy wejść na naszą stronę internetową. Z lewej strony zakładka wyprzedaż rocznika 2020 i tam wchodzimy i mamy wszystkie pojazdy. Jest też promocja na quady 250, wszystkie nakłady Forcraft, Magnum oraz Hammer. Tam mamy 1000 zł na akcesoria do wykorzystania do każdego zakupionego quada. Dzisiaj, jak wiecie, wzrost cen wszystkich pojazdów powoduje, że klienci bardzo szukają jeszcze starszych roczników, które są w atrakcyjnych cenach. Myślę, że Scrambler z firmy Zipp, jest to motocykl pojemności 125, jak przyjedzie do nas w roku 2022, myślę, że jego cena będzie między 13 a 14 tysięcy. Także warto jeszcze, jeśli ktoś jest zainteresowany, rozejrzeć się za tym modelem. My posiadamy w sprzedaży ostatnie sztuki koloru zielonego i koloru srebrnego. Ale o tym za chwilę. Teraz skupmy się na tym, co to jest w ogóle za motocykl. Scrambler 125 firmy Zipp zadebiutował 2 lata temu w trzech wersjach kolorystycznych, w wersji zielonej, w wersji stalowej, czyli srebrnej i w wersji czerwonej. Nie ukrywamy, że na 10 pojazdów sprzedajemy 7 sztuk zielonego, 2 sztuki srebrnego i jedna sztuka czerwonego, co wskazuje na to, że kolor zielony najbardziej się sprzedaje. Od razu rozkochał w sobie ten pojazd wszystkich kierowców motocykli, dlatego że jest niepowtarzalny. Nie ma takiego pojazdu na rynku. Jeżeli przejrzycie sobie opinię, bardzo pozytywna opinia na temat silnika, zawieszenia, komfortu jazdy, klienci są po prostu zadowoleni z takiego Scramblera. Trudno szukać jakichś tutaj odpowiedników, no nie wiem, może rometowskie SCMB 125, aczkolwiek to jest trochę niższe, inaczej ułożony bak i nazywa się niby też tam Scrambler SCMB 125, a tak no nie ma takiego pojazdu na rynku. Pojemność 125 cm3, moc około 10 koni mechanicznych, prędkość maksymalna między 90 a 95 km na godzinę. Rozruch mamy i elektryczny, i nożny. Opony z przodu 17 110 na 90, z tyłu 17 130 na 80. Hamulec z przodu i z tyłu tarczowy hydrauliczny, zbiornik paliwa 16,5 litra i wymiary 2070 na 900 na 1220. Waga 147 kg. Oczywiście układ paliwowy no to wtrysk. Gwarancja 24 miesiące od firmy Zipp. Tak jak Państwo tutaj widzą, jak widzicie, najbardziej klientom podobają się elementy tego szczotkowanego tak zwanego aluminium. Bardzo fajnie to razem ze sobą się komponuje. Jeżeli ktoś chce obejrzeć test z jazdy tym motocyklem, też mamy nagrany u nas na kanale, wystarczy poszukać jazda testowa Scrambler 125 z firmy Zipp. Także serdecznie zapraszam, mamy jeszcze kilka ostatnich sztuk w ofercie. Znajdą oczywiście wszystko Państwo na salon2kolka.pl, w naszym sklepie internetowym. Przypominam o promocji Black Friday z rocznika 2020. Wszystkie pojazdy z rocznika 2020 objęte są rabatem 1000 zł.
I cóż, zapraszam wszystkich na nasze media społecznościowe, na nasz kanał na YouTubie, na nasz Instagram oraz na nasz Facebook. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I pamiętajcie, jeśli Wam się podobało, bardzo proszę, polubcie nasz kanał, udostępnijcie, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, dlatego że bardzo nam zależy na tym, żeby nasz kanał prężnie się rozwijał i miał jak najwięcej odbiorców, jak najwięcej ludzi mogło oglądać nasze filmy i na bieżąco śledzić to, co dzieje się na naszym rynku w motoryzacji. My obiecujemy, że będziemy na bieżąco pokazywali wszystkie pojazdy, które do nas będą docierały od naszych krajowych producentów. Z góry Wam bardzo za to dziękuję i zapraszam na salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. A oto nasza oferta motorowerów, motocykli i skuterów. Zaczniemy od motorowerów. Pierwszy motorower, model ZXT50 w kolorze czerwonym. Drugi to Junak RAF 50 w kolorze zielonym. Potem Barton Fighter w kolorze czarnym. Barton, przepraszam, nie Fighter, tylko Sprint oczywiście. Barton Sprint RS w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj mamy Romet WS50, który w tym roku został przemianowany na Harta 50. Wszystko to są teraz motorowery. Kolejny model to Zipp Neken, czarno-niebieski. Kolejny to Junak 902 bordowy. Kolejnym motorowerem jest Junak RAF 50 w kolorze czarno-bordowym. Kolejny to nowość w tym roku Junak 906 w kolorze czarny, zielona limonka. Potem Romet WS50, Barton Fighter w kolorze czerwonym. Kolejny pojazd Barton Sprint RS w kolorze zielonym. Potem mamy jeszcze jednego Junaka 902 w kolorze bordowym. Potem Barton Sprint w kolorze grafitowym, Barton Sprint w kolorze niebieskim, Junak RAF 50 w kolorze grafitowym macie. Potem Junak 905 w kolorze niebieskim. Kolejny to Barton Sprint RS w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj mamy tą nowość od Rometa z tego roku, to Hard 50 w kolorze białym. Potem Barton FR w kolorze czarna limonka, czarno-limonkowy. Zipp Neken czarno-czerwony. To jest nowość od Rometa na rok 2021, Ogar 202 w kolorze zielonym. Potem Barton Fighter w kolorze czerwonym, Hard 50 w kolorze popielato z wstawkami niebieskimi, Hard 50 w kolorze czarnym, Volcano 50 w kolorze wiśniowym, kolejny nowy kolor Ogar Romet 202, Barton Fighter w kolorze niebieskim. Tu jeszcze minęliśmy Ogara 202 w kolorze niebieskim, Junaka 905 w kolorze niebieskim. To jest Romet Ogar 202 w nowym czarnym kolorze. Tutaj mamy Junak RAF 50 w kolorze czarny mat oraz Junak 902 w kolorze stalowym. To jest nowość na rok, to znaczy to jest rocznik 2021 oraz Romet ZXT w kolorze zielonym. To były wszystkie pięćdziesiątki, czyli tak zwane motorowery. Jeszcze zobaczę, czy coś tam nie ominęliśmy na końcu. Tak, FR50 z firmy Barton w kolorze czerwonym, FR50 z firmy Barton w kolorze niebieskim oraz Barton Sprint w kolorze czarnym i na końcu Volcano 50 z firmy Barton w kolorze czarnym. A teraz przechodzimy do skuterów pojemności 50 i mamy 747 z firmy Romet. Tu mamy modele Falcon 50 z firmy Barton, czarny mat z niebieskim, czarny mat z zielonym. Kolejne to modele RXL z firmy Romet. Tutaj mamy czarno-złoty oraz niebiesko-złoty. Dalej mamy Cityline z firmy Romet w kolorze niebieskim i czerwonym oraz grafitowym. Bassa 4 z firmy Romet, czarno-zielona i czarno-czerwona. Kolejne tutaj, które widzimy, to są Tops RS 50 z firmy Zipp. Tutaj mamy niebieskie, bordowe i pomarańczowe oraz Barton. Tu mamy Galactic, czarno-zielony, czarno-niebieski oraz skutery 727 z firmy Romet w wersji czarno-czerwonej i srebrno-czerwonej. Tu mamy Vera Cruz trzykołowy i Barton Tres trzykołowy, to były pojazdy trzykołowe. I to by było na tyle, jeśli chodzi o skutery. Tu nam się jeszcze uchowała 607 z firmy Junak. To nowa dostawa, kolor czarny i kolor czerwony z czarnym. Model 607 z firmy Junak. I teraz przejdziemy na motocykle i po kolei. Mamy Scrambler 125 z firmy Zipp w kolorze zielonym, Torque model Devil w kolorze czarnym, SCMB, sekundeczkę, bo nam zgasło światło. I po kolei SCMB 125 z firmy Romet, kolor czarno-srebrny, SCMB 125 srebrno-czerwony z firmy Romet. Tu mamy Windstar 125 z firmy Torque, to jest odpowiednik motocykla Classic 125 z Bartona albo Soft 125 z Rometa. Dalej VZ5 125 z firmy Zipp. Jeszcze jeden motocykl Torque Devil 125. Tutaj mamy dwa motocykle SCMB Romet 125 w kolorze srebrny z czerwonym. ZXT 125 w kolorze grafitowy z dodatkami czerwonego. Tutaj mamy Soft 125, nowa dostawa z Rometa w kolorze grafitowym i w kolorze czarnym. Tu mamy Pro XT 125 z Zippa w kolorze niebiesko-białym i czerwono-białym. Kolejny Torque Windstar, jeszcze jedna sztuka, motocykl z firmy Torque. ADV 125 w kolorze zielonym i w kolorze grafitowym. Tu mamy Junak M14 chłodzony cieczą, bardzo ciekawa propozycja od Junaka. VZ5 125 z firmy Zipp. Tu jeszcze jeden ADV 125 z firmy Romet. Tutaj RCR 125, ostatnia sztuka białego RCR-a. Tutaj mamy chłodnicę oleju, w tym roku RCR-a nie było. ZXT, przepraszam, Scrambler 125 w kolorze zielonym. Tutaj M11 Cafe z firmy Junak. Tutaj M12 Vintage, najlepiej sprzedający się pojazd z rocznika w roczniku 2020. To już są oczywiście egzemplarze 221. K125 z firmy Romet w kolorze srebrnym i w kolorze czarnym. Classic 125 w kolorze bordowym. ZXT 125 w kolorze czerwonym. No i tutaj mamy M12 Cafe, nowość od Junaka na rok 2021 w kolorze czarnym oraz czarno-bordowym.
I ostatni motocykl SC 125 z firmy Junak.